Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Przeżyj w Głuszy. Dzisiaj znajdujemy się w województwie dolnośląskim pod czeską granicą, dokładnie w Górach Izerskich. Jesteśmy tutaj takim niecodziennym składem troszeczkę. Spędzimy tu trzy dni i zbadamy to wartościowe miejsce. Co rozumiem pod względem wartościowe, a więc to, że jest tu dużo fajnych krajobrazów, ale też to, że w razie jakiegoś niebezpieczeństwa, kryzysu można się tutaj skryć i przetrwać dłuższy czas. Zapraszamy! Pierwszym takim grzybem, którego udało mi się znaleźć tutaj w Górach Izerskich, jest właśnie jeden z jadalnych muchomorów, a zwie się muchomor czerwieniejący. Nazywa się tak dlatego, iż jak widzimy tutaj, mam nadzieję, że jest to widoczne, on właśnie przy uszkodzeniu charakterystycznie czerwienieje. Jego cechą charakterystyczną jest to, że jego pierścień jest prążkowany. To odróżnia go od trującego i bardzo podobnego muchomora plamistego. Muchomor czerwieniejący jest oczywiście bardzo smacznym, jadalnym grzybem i często występuje w ilości masowej w lasach. Więc radzę nauczyć się go, muchomor czerwieniejący. Pamiętajmy, cechą charakterystyczną, jeszcze raz to powtórzę, są prążkowa-, jest prążkowany pierścień. To jest jego cecha charakterystyczna i to, że po uszkodzeniu, może jest to widoczne tutaj, on właśnie tak charakterystycznie czerwienieje. Stąd też jego nazwa muchomor czerwieniejący. Lecimy dalej. Kolejnym grzybem, którego tutaj znalazłem, a, razem, a raczej znaleźliśmy, wspinając się na, się na wzgórza tutaj Gór Izerskich, jest mleczaj, oj, spadł, mleczaj jodłowy. To jest taka, jakby powiedzieć, taki kuzyn mleczaja rydza, który występuje często na nizinach. To jest mleczaj jodłowy ze względu na to, że tutaj w górach występują najczęściej same jodły i nie ma sosen, a właśnie z sosen potrzebuje mleczaj rydz. Jego cechą charakterystyczną jest to, że gdy go utniemy, to jak widzimy tutaj, on puszcza takie charakterystyczne pomarańczowe mleczko. Nazywa się mleczaj jodłowy. Jest bardzo smacznym i jadalnym grzybem. Jak już wspomniałem, można go spotkać tylko i wyłącznie albo najczęściej pod jodłami. Lecimy dalej w stronę starej, opuszczonej kopalni, który znajduje się tutaj obok.
No i właśnie tu jestem z całą tą ekipą dzisiaj, tak jak wspomniałem, dotarliśmy do starego, opuszczonego kamieniołomu, który nazywa się Wiciarka. Jak widzimy, bardzo pokaźne skały, kamieniołom Wiciarka. Jak będziecie w tym miejscu, warto odwiedzić, jak będziecie w Górach Izerskich, warto odwiedzić to miejsce. My wspólnie doszliśmy tutaj do porozumienia, że to miejsce, ten opuszczony kamieniołom może posłużyć jako dobry nocleg, gdyż jest to bardzo bezpieczne miejsce, ze względu na to, że nawet gdyby miały wystąpić dzisiaj jakieś w nocy wichury, no to nie ma w pobliżu jakichś niebezpiecznych gałęzi ani drzew, które mogłyby nam zagrozić i nas przydusić. Więc nocleg spędzimy właśnie w tym oto miejscu. Ale przedtem pójdziemy jeszcze przeczesać w koło teren i poszukać czegoś jadalnego. Prawdopodobnie będą to grzyby i dodamy je do takiej długoterminowej żywności, którą sam przygotowałem i później wyjaśnię, jak to zrobiłem, jak to wygląda. Teraz ruszamy w las poszukać jakichś grzybów lub coś podobnego, jakiś dodatek do naszej potrawy. Ruszamy. No i tak, tak jak mówiłem, dozbieraliśmy troszeczkę grzybów. Yy, oprócz tego muchomora czerwieniejącego, którego znalazłem, i kilka mleczajów jodłowych. Yy, znaleźliśmy też troszeczkę podgrzybków brunatnych, tak zwanych czarnych łebków.
Cześć, jestem Kuba.
Tak, yy, jest to bardzo charakterystyczny grzyb, yy, brązowy kapelusz, brązowy kapelusz i, i po, yy, spód kapelusza rurki w kolorze takim żółtym.
Mam sześć lat.
No i oczywiście dozbieraliśmy jeszcze jeden z najbardziej takich szlachetnych grzybów, a nazywa się borowik szlachetny. Pomylić go można z goryczakiem żółciowym, lecz goryczak żółciowy nie jest jakiś trujący, on po prostu ma gorzki smak i może popsuć każdą potrawę.
Borowik szlachetny też po ucięciu, jak widzimy, on się nie przebarwia na różowo, tak jak goryczak żółciowy. No i też rozwiązuje wszystko próba smaku, gdyż gdy spróbujemy borowika, ma on fajny, przyjemny, grzybowy smak, a goryczak żółciowy niesmaczny, gorzki i tak od razu możemy poznać, że jest, nie jest to borowik. Tutaj akurat mamy borowika, tak on wygląda, brązowy kapelusz, oczywiście od spodu rurki w kolorze takim biało-siwo-białym. Te właśnie oto grzybki dodamy do takiej oto potrawy, którą przygotowałem w domu. To jest taki mój test, jest to żywność długoterminowa. W tym przypadku akurat jest tutaj kasza i ryż, którą ugotujemy i dodamy do, do, do grzybów, albo inaczej grzyby dodamy do, do zagotowanej kaszy z ryżem. No wiadomo, ryż i kasza ma, jest wysokokaloryczna, więc naprawdę jest to wartościowy produkt. Przygotowałem go w ten sposób, że ususzony ryż i kaszę zamknąłem próżniowo i to wszystko jeszcze przygotowałem w wysokiej temperaturze około pół godziny. I tak właśnie powstał to taki produkt. I widzę, że on już ma jakieś pół roku i nic się z nim nie dzieje. To będziemy kosztować dzisiaj na kolację, a przygotowałem też takie coś na podobnej zasadzie właśnie. Zamknąłem próżniowo, przepasteryzowałem pół godziny. Jest to kiełbasa, jakby to powiedzieć, zalana smalcem, czyli tłuszczem, który jest wysokokaloryczny i dodatkowo przyprawione. No, muszę powiedzieć, że to będziemy testować jutro podczas wyprawy, nie dzisiaj. I zobaczymy, czy to zdało egzamin, bo to też jest zamknięte już pół roku i widać, że z tym się nic nie dzieje, więc jeżeli zda to egzamin, jest to bardzo fajna forma właśnie zakonserwowania żywności. Ze względu na to, że ma to wielką przewagę nad słoikiem, gdyż nie zbije się, zajmuje w plecaku o wiele mniej miejsca, jest lżejsze. No i też teraz jak go niosłem kilka dobrych kilometrów w górach razem z ekwipunkiem i widzę, że ten worek w ogóle się nie przedziurawił, cały czas zdaje egzamin. Więc jutro w drodze do opuszczonej kopalni kwarcu otworzymy ten, tą, tą paczuszkę i zobaczymy, czy faktycznie produkt cały czas jest dobry i się nie popsuł i będzie zdatny do jedzenia. Jeżeli tak, to tak jak wspomniałem, jest to bardzo fajna forma właśnie przedłużania terminu żywności. Może się to przydać na ciężkie czasy. Więc do kolacji. Na razie, cześć.
Jak widać, finalnie zmieniliśmy miejsce obozowania ze względu na to, iż podłoże tam było zbyt wilgotne i nie szło tam rozbić obozu, a zresztą i tak miejsce było takie nie do końca doskonałe, gdyż była tam taka prowizoryczna droga dojazdowa. Tutaj wybraliśmy miejsce też na odkrytej polanie, ale bardziej ukryte, tutaj bardzo ciężko jest dotrzeć.
O tu ten kamień będzie się palił.
Jak widać, każdy ma jakieś tutaj zadania do wykonania w obozie. Idąc po chrust tutaj nieopodal naszego obozu, znalazłem takie dwa grzyby, które są niby podobne do siebie, aczkolwiek właśnie trzeba je nauczyć się odróżniać, gdyż ten, ten po mojej lewej to jest borowik ceglastopory. I on jest właśnie jadalny. Jego cechą charakterystyczną jest to, że ma brązowy kapelusz i pod spodem czerwone, takie ceglaste pory i też ceglasty trzon, na nim nie występuje siateczka. Ale też trzeba uważać, bo znalazłem obok też z takim czerwonym trzonem grzybka, który nazywa się borowik żółtopory. I w przeciwieństwie do ceglastoporego jest on niejadalny. A odróżnić je można tak właśnie, że ma taki bardziej blady kapelusz, też czerwony trzon, ale jak tu widać teraz może na filmiku, żółte pory. I to jest właśnie to, co odróżnia go od borowika ceglastoporego. To jest borowik żółtopory. Borowik żółtopory jest niejadalny, jego gorzki smak może popsuć każdą potrawę. Borowik żółtopory nie jest trujący, aczkolwiek tak jak wspomniałem, popsuje każdą potrawę, gdyż jest mega gorzki. I tak trzeba nauczyć się odróżniać. Borowik ceglastopory, który ma czerwony, czerwony spód kapelusza, i borowik żółtopory, który ma żółte pory. To jest ta różnica, która je odróżnia. I trzeba się tego nauczyć. Robimy dalej obóz.
No my właśnie tutaj zabezpieczyli, zabezpieczyliśmy i rozpaliliśmy ognisko i przy okazji słuchamy radia, ze, nie ze względu rozrywkowego, ale ze względu na to, iż słuchamy bardzo y, uważnie pogody i wiemy, że jutro możemy spodziewać się tutaj deszczów i burz, więc musimy być na to gotowi. Jeżeli wy jesteście gdzieś na biwaku w terenie, zawsze miejcie ze sobą radyjko, szczególnie w takich y, y, obszarach, gdzie nie ma zasięgu i mo- mogą y, być problemy z internetem. Zawsze warto mieć ze sobą takie radyjko i nasłuchiwać pogody, i wtedy nic nas nie zaskoczy. Więc niedługo przygotujemy kolację, to na tyle. Dobrze, woda nam się zaczyna gotować, więc wrzucimy ten e, oto prowiant, który przygotowałem wcześniej, który mówiłem. Widać, że e, ryż i kasza jest po pół roku w całkiem dobrym stanie, nic się z nią nie stało, więc wrzucimy teraz tutaj do gotującej się wody.
Zobacz.
Ona już tak przed chwilą w... zaczęła wrzeć. Wrzucimy ten ryż tutaj ładnie. Zrobimy sobie z tego taką fajną zupkę grzybową. Dorzucimy też tutaj
Wow. Zobacz.
troszeczkę tego, tej kaszy.
Zobaczcie, jak się pali. Widzicie?
Niech się to ładnie pogotuje chwilę. Do tego też dorzucimy yy, yy, grzybki, które pozbieraliśmy wcześniej, czyli muchomora czerwieniejącego, borowiki szlachetne, borowika yy, ceglastoporego yy, i mleczaja yy, jodłowego. Wymieszamy to wszystko razem i będzie z tego naprawdę fajna i smaczna zupka ryżowo, yy, kaszowo-grzybowa.
O.
No i tak, my sobie właśnie teraz konsumujemy tą potrawę, którą zrobiliśmy z tej kaszy, ryżu i grzybów, które zebraliśmy po drodze. No i niedługo jak skonsumujemy to, to idziemy spać, żeby nabrać sił, bo tutaj w Górach Izerskich już zapada zmrok na dobre. No i jutro mamy w planach udać się do opuszczanej, opuszczonej kopalni kwarcu Stanisław. I stamtąd udamy się do Wysokiej Kopy i zobaczymy co dalej, jak tam czas nam pozwoli, czy jeszcze coś zwiedzimy, jeszcze gdzieś tam uderzymy, czy będziemy musieli już się cofać po prostu do Szklarskiej Poręby, żeby wracać do domu. Ale to wszystko jutro, zobaczymy jak tam czas pozwoli. Do jutra, na razie, cześć.
Dobra, jest godzina ósma. My właśnie posprzątaliśmy nasze obozowisko. Idziemy dalej, dalej w kierunku tej kopalni kwarcu Stanisław. Tutaj musimy się poprzedzierać trochę tym stromym zboczem. No i tak jak synoptycy wczoraj mówili, dopadł nas deszcz. I z tego co mówili, może padać cały dzień, więc warunki nie są zbyt sprzyjające, ale podążamy dalej. A tutaj przechodząc trafiliśmy na stary zakład przetwórstwa kamieni. Widać, że tu sporo tych opuszczonych budynków, czyli zakład musiał, by, musiał być niemały, ale przy survivalu to też jest dobry motyw, bo zawsze są jakieś budynki, jakiś dach nad głową, gdzie można by było od biedy dzisiaj spędzić noc. Trochę tych budynków naprawdę jest tutaj. No i tak cały czas w tych strugach deszczu, często niełatwym terenie, jak tutaj podążamy zboczami tych gór Izerskich. No przyznam szczerze, że jest to niełatwy teren, ale plusem jest to, że co chwilę jakieś grzyby napotkam, napotk- spotykamy. No w tym przypadku akurat to jest niejadalny goryczak żółciowy. Idziemy dalej. Dużym plusem tych gór jest to, że są wszechobecne strumyki, często wybijające bezpośrednio z ziemi. Jest to dla nas taki plus, że możemy ją pić bez żadnego filtrowania. Jest na pewno czysta. Nawet gdyby, nawet gdyby tutaj, nie wiem, jakaś bomba atomowa uderzyła, to taka woda, która wydobywa się bezpośrednio z ziemi w takim terenie, jest bezpieczna.
Idąc też tutaj zboczem, zauważyłem, że rośnie tutaj taki grzyb, który nazywa się gołąbek. Jest to któryś z gołąbków. Tutaj w naszych lasach występuje chyba kilkadziesiąt gatunków. Niektóre są jadalne, niektóre są niejadalne. Tutaj cechą rozpoznawczą, ale uwaga, stosujemy je tylko przy gołąbkach, może być próba smakowa. Każdy gołąbek, który ma łagodny grzybowy smak, jest jadalny, a jeżeli jest jego smak pieczący, gorzki, w ten czas ten gołąbek musi być niejadalny, gdyż bardzo ciężko po samym wyglądzie stwierdzić, jaka, jaki to gołąbek. One mają różne kapelusze, zielone, czerwone, żółte. I więc tak jak mówię, próba smakowa jest tu jedyną, jedynym sposobem, żeby stwierdzić, czy te grzyby, czy ten akurat gołąbek jest jadalny, czy niejadalny. Więc ja sobie go spróbuję kawałek. W tym przypadku akurat ten gołąbek jest jadalny, gdyż ma taki łagodny, grzybowy smak. Ale niektóre jak pieczą w język, tak jak mówię, są niejadalne lub trujące, jak na przykład gołąbek wymiotny. Teraz tak, pomylić je można, niektórzy mylą je z muchomorem i to śmiertelnie trującym muchomorem zielonawym, jeżeli ma zielony kapelusz. Aczkolwiek to jest taka no, <laughs> duża wada, żeby w ogóle to pomylić, ze względu na to, że każdy muchomor w przeciwieństwie do gołąbka ma po pierwsze pierścień, który gołąbek nie ma, no i też muchomory wyrastają z pochwy, a gołąbek z niej nie wyrasta.
Właśnie teraz dotarliśmy do tej starej, opuszczalnej kopalni kwarcu Stanisław. Jak widzimy, dzisiaj warunki tutaj atmosferyczne naprawdę są ciężkie. Pada już od kilku godzin. Widoczność jest tutaj naprawdę bardzo kiepska. Jak widać w ogóle dookoła mnie. Są jakieś stare pozostałości budynków. Zrobimy sobie tutaj mały przystanek, osuszymy się delikatnie, po czym uderzamy tutaj na zachód, na wzgórza Izerskie. Idziemy.
Gdyby nie było za chmurami.
Nie, ja chcę... Y,
Jakby taka chmura jedna wleciała.
a chcę różowym to najlepszy.
Dookoła.
A on kiedy otworzy tą czekoladę?
Już.
Już.
Juuu.
Jesteśmy toplami.
Ja jestem zimny.
Doszliśmy jednak do wniosku, że nie będziemy zaliczać tych izerskich garbów ani wysokiej kopy, ze względu na to, że i tak są tak niekorzystne warunki, że nie byłoby nic widać. A po drugie jesteśmy yy, przemoczeni i czas nas ponagla, musimy zejść w niższe partie gór, yy, tam wbić się w jakąś głuszę, yy, rozbić obóz, rozpalić ognisko, przyrządzić jakieś jedzenie i dobrze się ogrzać. To jest teraz naszym priorytetem, więc uderzamy w las.
Zanim gdzie my jesteśmy?
No i tak, my tutaj dotarliśmy, wybraliśmy takie fajne miejsce, rozbiliśmy obóz, rozpaliliśmy ognisko, chociaż nie było to łatwą sztuką, bo w sumie od rana padało, wszystko jest tutaj mokre, ale jakoś się udało, rozpaliliśmy ognisko, ugrzejemy się, osuszymy. No i przyszła taka ważna chwila, wytestujemy tą żywność długoterminową, o której mówiłem, czy zdała egzamin. Tutaj po wyglądzie widać, że, że jest wszystko ok. Tak jak mówiłem, ona ma już chyba około sześciu miesięcy, więc jak na kiełbasę to już dawno powinna się popsuć. Zobaczymy, czy, czy dała radę. No ścinamy. Ja oczywiście se tutaj jest zalane smalcem. Ja sobie pierwszą spróbuję, czy, czy jest ok. Powiem, że pachnie bardzo elegancko, smakowicie. Bo oczywiście ten cały smalec yy, yy, doprawiłem odpowiednio.
Smalec daje mi tutaj to, że ta potrawa jest o wiele bardziej kaloryczna. Tak sobie spróbujemy. Ja pierwszy może. Mmm, naprawdę cudo. Spróbuj. Zobacz. Jak?
Mhm.
Naprawdę bardzo cudo. Czyli mam nowy sposób na, na pasteryzowanie żywności, yy, gdzie można ją przenosić yy, w fajny, wygodny sposób. Yy, ja już chyba to wspominałem, że zrobiłem to tak, iż, iż yy, yy, zawekowałem to, yy, zamknąłem to próżniowo, po czym zapasteryzowałem trzydzieści minut w wysokiej temperaturze, ponad sto stopni. I tak to wyszedł mi właśnie taki oto produkt. Może kiedyś zrobię odcinek, bo to teraz przeszło testy, zrobię odcinek i pokażę dokładnie, jak produkować taką żywność, bo na ciężkie czasy naprawdę to się sprawdzi. No i teraz co? Teraz zrobimy sobie tutaj kolacyjkę, dokończymy te kiełbaski i zrobimy kolacyjkę z tych borowików, których w <laughs> ogromnej ilości po drodze znaleźliśmy w wyższych partiach gór Izerskich. No i co? Na dzisiaj to tyle. Jutro nagramy resztę, podsumowując taki, te, te, takie przemówienie, gdyż jutro jak się obudzimy, maszerujemy na zachód, na wschód, przepraszam, ku Szklarskiej Porębie do wyjścia z gór. Na razie, do jutra. Witam w trzecim i ostatnim dniu naszej wyprawy. Jest godzina szósta pięćdziesiąt. Tam za mną właśnie już składamy obóz i za chwilę będziemy wyruszać. Mamy jakieś cztery kilometry do Szklarskiej Poręby. Teraz tak, jeżeli chodzi, sumując to, jeżeli chodzi o góry Izerskie, to naprawdę jest to dziki, ciężko dostępny teren, a co się z tym wiąże? Można znaleźć tutaj miejsce, gdzie możemy się skryć i naprawdę nikt nas nie znajdzie. To miejsce jest też wartościowe ze względu na to, że występuje tu sieć właśnie takich strumieni, potoków, często bezpośrednio wybijających z ziemi, co daje nam bardzo dobre źródła wody. Jeżeli chodzi o samą wyprawę, no to była też to dla mnie lekcja ze względu na to, że miałem tutaj ze sobą dwójkę dzieci i oprócz tego, że musiałem ogarniać też siebie, to musiałem ogarniać ich. I była dla mnie to niezła lekcja, wiem czego się spodziewać, gdybym się miał schować z, gdzieś z dziećmi na dłuższy czas.
No bo też w jednym dniu wystąpiły tu bardzo niekorzystne warunki, deszcze, wiatry, więc nie było, nie było łatwo. No i co? To na tyle na dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Na razie, cześć.